Witam, witam was wszystkich na innej grze po prostu. Dzisiaj zagramy w co innego. Miało być co innego, ale na próbę zagram w co innego. No. Nie jestem tam jakimś wybornym graczem w to, ale pokweścimy trochę dzisiaj. Zapraszam na odcinek. Pogramy The Hunterem Demon. Demon Hunter, jak tam zwał, tak zwał. Pogramy, pokweścimy, zobaczymy, może wam się spodoba. Teraz na jakiś czas bym coś wrzucił z tego. Demon Hunter, tłumaczenie łowca demonów. Więc dużo do powiedzenia tutaj nie będę, bo nawet nie pamiętam, dawno nie grałem. To nie wiem, co tu się stało. Dobra. Gościu stoi, weźmiemy questa od niego.
Ah, greetings, champion.
Dobra, oddajemy mu questa.
High Mountain stand. Well time, champion. We have cleared a path to Dark Rule.
Dobra, idziemy za tym gościem.
This way.
Bo tu chcę zdobyć reputację, bo jest potrzebny do odblokowania.
Dark Rule the Underking! Come down here and face Ah!
You dare challenge me? My Under King. This one still lives.
I want this Shun warrior to tell the others. Tell them their doom will come once I master this hammer.
No cóż, załatwił ich. Dobra, idziemy teraz tam, gdzie nam każą. No to będzie krótki odcinek, nagram wam z tego, zobaczymy jak to wypadnie, bo tu nie ma co dużo komentować. Tu trzeba czytać, słuchać i tyle, oglądać. A tu akurat mam wersję żeńską i elegancko. Przygotowujemy się na dodatek Shadowlandsy. Premiery nie wiem, nie zbytnio teraz nie siedziałem w tym, kiedy ta premiera będzie tego dodatku. Dobra.
Jak ktoś się interesuje tą grą, to, to wszystko wie. No, zapomniałem, już dawno nie grałem w grę.
I need to target something first.
Nawet już do końca nie pamiętam, jak się gra chwilą, bo dawno nie grałem w to. Muszę przypomnieć te kombinacje wszystkie.
I serve the descendants of Huln.
I co by tutaj wziąć? I będzie to.
May the ancestors watch
Nie znam się bardzo
When
over
na tym, to tam.
Dargrul stole the Hammer of Khaz'goroth, he did so right in front of myself and the other chieftains.
Wiecie, taki niedzielny gracz ze mnie jest i tyle.
Our last High Chieftain, Ulon, tried to stop him.
Ale jakoś tam się gra w to.
Mela may have picked up her father's totem, but she is not High Chieftain yet.
Dobra.
Dargrul didn't just steal a hammer.
Gdzie my mamy się? A, dobra, tam idzie.
He shattered our people, driving a wedge between our tribes.
Dużo wam nie opowiem o tej grze, bo to dużo też to nie gram. Ale jak co z tego wiem, to Demon Hunter jest najłatwiejszy do grania. Znaczy jak taki jak ja.
I can't attack that. I need to get closer.
Dobra. Chodź, tu życie trzeba zabrać. Demona. Dobra, jedziemy dalej. Może być takie drętwe, bo nigdy takie, takie właśnie nie nagrywam, bo zazwyczaj ta farminga nagrywam, ale może coś z tego będzie. Dobra. No chodź, tu powinnaś być już. No załap rzecz.
Thank you, Champion. We should be safe now.
No nie ma problemu, nie ma problemu.
Come, let us speak with Mela.
Polecam się na przyszłość.
Jael, you have returned. Thank the spirits.
Mela, child, the Underking has destroyed Riverbend.
Destroyed? My father will be avenged. High Mountain stands.
Weźmiemy sobie kolejne.
How can we hope to weather the coming storm?
No do oddania mamy. To chyba na górze będzie. Oj, żebym się utopił jeszcze przy okazji. Elegancko. No dobra, no nie będę was zanudzał, nie wiem, jak to wypadnie w ogóle. Pierwszy raz coś takiego robię, nagrywam tą wersję. No nie wiem, sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Ale coś trochę innego zawsze niż ten farming. Ale no cóż, no. Dziękuję za oglądanie, może ktoś obejrzy to. Życzę miłej niedzieli po prostu, życzę miłej niedzieli. Na razie, cześć, pa.